Jeszcze w zeszłym roku zacząłem ponownie czytać Harrego Pottera. Nadmienię, że nie przeczytałem wszystkich części za pierwszym razem, bo dotarłem do Czary Ognia i to było jakoś w liceum i potem już skończyłem. Nie przeczytałem Zakonu Feniksa i dalszych części. Filmy oglądałem, ale film to nie książka. I co? W październiku zacząłem czytać ponownie od Kamienia Filozoficznego. W listopadzie chyba przeczytałem Komnatę Tajemnic i teraz skończyłem Więźnia Azkabanu. I jako że z YouTube'em wystartowałem troszeczkę późno, bo grudzień, końcówka listopada jakoś i chcę nadrobić to, co wstawiałem jako posty na YouTube'a, to dzisiaj pogadam sobie o tych wszystkich trzech książkach, czyli co przeczytałem do tej pory. Kamień Filozoficzny, Komnata Tajemnic oraz Więzień Azkabanu. Dużo raczej nie będę się rozgadywać, nie będzie to tyle ile przy Łowcy Czarownic czy Szarym Proroku, z bardzo prostej przyczyny. Myślę, że Harrego Pottera każdy zna, a raczej znaczna większość. Nie ma co przytaczać aż tak fabuły, będę po prostu nawijać taka paplanina. Traktujcie to jako coś swobodnego. W sumie ten cały profil jest taki swobodny, bo to jest o moich zainteresowaniach. Ale dobra. Zacząłem od Kamienia Filozoficznego i mi udało się zgarnąć to wydanie z domów, czyli to moje to jest czerwony Gryffindor. I oj, jak mnie boli to, że one nie są w twardej oprawie, tylko w miękkiej. Ale dobra. Zacznę od tego, że na pewno na duży plus jest to, że to wydanie ma te ciekawostki odnośnie domu. Tam o Godryku, God, Godryku Gryffindorze, o założycielu całego domu, o Hogwarcie i takie różne smaczki dla fanów. Pozostałe książki już nie mam z tej serii, znaczy z tego wydania z serii, oczywiście, że Harry Potter. Po prostu inne wydanie, to takie najbardziej popularne. No i jeżeli chodzi o Kamień Filozoficzny, to moje wrażenia są takie. Książka bardzo ciepła, bardzo przyjemna i ja za pierwszym razem czytałem ją jeszcze w gimnazjum bodajże, w drugiej albo trzeciej, ale ja w ogóle zacząłem dość późno czytać książki, a większość i tak jakie przeczytałem to jest true crime czy literatura faktu, ale dobra. E, historia jest naprawdę przyjemna. No, oczywiście mamy tytułowego Harry'ego Pottera, który dowiaduje się w dniu swoich urodzin, no troszeczkę, troszeczkę później, dowiaduje się, że jest czarodziejem. Jak przychodzi w pewnej nocy Hagrid, daje mu torcik i mówi: jesteś czarodziejem, Harry. Każdy tą scenę raczej kojarzy i każdy, myślę, że ucieszył się z tego, że Harry w końcu wyrwie się z tej komórki pod schodami. Towarzyszymy mu w pierwszym roku w Hogwarcie, gdzie jest no, no, szkoła magii czarodziejstwa. I razem z Harrym zostajemy wprowadzeni w ten czarodziejski świat, co jest na plus, bo czytelnik na bieżąco poznaje całość, jak to działa, z czym to się je, jak to się w ogóle dzieli i wszystkie inne detale.
No i Harry dość szybko zapoznaje się z kilkoma osobami, takim jest Ron, taką jest Hermiona i powstaje to legendarne Golden Trio i sobie bardzo fajnie egzystują i bawią się w Hogwarcie. No tyle, że w międzyczasie są różne zawiłości, takie jak troll w łazience, który atakowałby Hermionę, gdyby nie to, że Harry i Ron pomogli, oraz dużo innych rzeczy. No i w międzyczasie bohaterowie dowiadują się, że jest Puszek, trzygłowy pies, który strzeże czegoś i potem wychodzi na to, że tym czymś najpewniej może być kamień filozoficzny. Oczywiście części informacji dowiadują się na własną rękę, części od Hagrida, który nie umie trzymać języka za zębami. I wtedy zaczyna się przygoda, bo w sumie to Dumbledore niedługo znika i kamień będzie w niebezpieczeństwie. Więc nasze Golden Trio stara się za wszelką cenę dopuścić, żeby to Snape, Severus Snape, nauczyciel alchemii, tam eliksirów, nie złapał tego, nie wziął w swojej łapy tego kamienia i nie zrobił złych rzeczy. No i oczywiście udaje się, a przy okazji Harry dowiaduje się, na ile jest wytrzymały, że jego przyjaciele są lojalni oraz że to nie Snape stał za wszystkim, a jeden z innych profesorów i że Voldemort to w ogóle żyje sobie i to nawet w Hogwarcie z pomocą właśnie jednego z nauczycieli. Ale to tyle, jeżeli chodzi o kamień filozoficzny. To takie małe streszczenie, chyba troszeczkę zbyt spoilerowe, ale mam nadzieję, że każdy tą historię zna. No i co? Osobiście mogę powiedzieć, że to ciągłe czytanie powieści osadzonych w brutalnych światach jak Warhammer, Wiedźmin czy czytanie książkach o zbrodniach wymaga czasem takiego krótkiego oddechu. I taki Harry Potter był takim dobrym oddechem, takim oczyszczaczem umysłu, że tak powiem. I idealnie po prostu mi się go czytało w ten jesienny wieczór. W ogóle mogę sobie nagrać to wideo dzięki temu, że robiłem sobie notatki z tej książki i w sumie to jeszcze ją pamiętam. I no, sorry za taką moją ekscytację, ale testuję to, żeby nie mówić tak monotonnie, a być bardziej żywym. Oczywiście ja jestem świadom kontrowersji wokół autorki, ale staram się rozróżniać dzieło od autora. I staram się, nie zawsze mi to wychodzi, ale z reguły się staram, dobra? Sam Harry Potter jednak to jest coś, z czym wiele osób dorastało i stara się go pamiętać w ten pozytywny sposób. I dla mnie Kamień filozoficzny był naprawdę takim poczuciem nostalgii, bo czytałem go za pierwszym razem w gimnazjum, a teraz już jestem sobie po licencjacie i wróciłem do tego, to naprawdę to były miłe wieczory spędzone na czytaniu.
Poczułem się tak samo jak te lata temu i nie, nie mogę stwierdzić, kiedy minęło te trzysta stron tekstu. No, książka dostarcza wiele emocji, w większości tych pozytywnych oczywiście, a czytanie o magicznym świecie, jakim jest świat Harry'ego Pottera, Hogwarts i o tej przyjaźni między całą tą trójką, to osobiście było czymś, czego ja potrzebowałem w tamtym momencie i w sumie w tym też, bo sesja na studiach i trochę się dzieje i trochę w stresie jestem i na galopie wszystko. Ale to by było tyle, jeżeli chodzi o kamień filozoficzny. Nie wiem, co jeszcze mogę dodać, poza tym, że świetnie bawiłem się przy wyłapywaniu różnic między filmem a książką. Jak to na przykład, że w książce został przedstawiony Irytek, ten poltergeist, który wędruje sobie po Hogwarcie i w sumie to jego nie można się pozbyć. I mogę być pewien tego, że do kamienia filozoficznego wrócę kiedyś jeszcze. Nie wiem kiedy, ale jak będę mieć doła, albo jak zapomnę, czy będę mieć ochotę na coś lekkiego, takiego bardzo lekkiego, to sięgnę sobie po to. No ale dobra, Kamień filozoficzny to nie jest jedyna książka, jaką przeczytałem przez ten czas, bo miałem okazję też przeczytać drugi tom, jakim jest Harry Potter i Komnata Tajemnic. I o co chodzi tutaj? Tutaj Harry niedługo rozpoczyna swój drugi rok już w Hogwarcie, już wie mniej więcej, jak wygląda życie w tym magicznym świecie, ma przyjaciół i tak naprawdę nie może doczekać się do tego, aż wróci do tej szkoły po prostu. No i podczas wakacji odwiedza go skrzat domowy o imieniu Zgredek. I Zgredek to jest moja absolutnie ulubiona postać, jeżeli chodzi o Harry'ego Pottera, naprawdę. Zgredek for life. Ostrzegł go on przed powrotem do szkoły i utrudnił mu opuszczanie domu wujostwa, bo spuścił tort lewitujący na gości, którzy akurat przebywali. I jego wuj Vernon tak się wkurzył, że zamontował kraty w oknach. No, w końcu jednak Harry'emu udaje się dostać do szkoły dzięki magicznemu samochodowi, który w sumie to on i Ron zabierają od jego ojca, bo nie mogli dostać się na peron dziewięć i trzy czwarte. Ciekawie było, przy okazji Ron łamie sobie różdżkę. No ale sielanka nie trwa zbyt długo, bo wokół zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Mówię tu oczywiście o momencie, gdy oni już są w szkole i jest cały rok szkolny. Na przykład pewien tłuczek, czyli jedna z tych kul do Quidditcha, piłek kul, I don't know, próbuje wyrządzić poważną krzywdę Potterowi, dochodzi do ataków na uczniów i w Hogwarcie zagościł dość niekompetentny nauczyciel. A te ataki na uczniów to powodują to, że są oni spetryfikowani, czyli tacy zamienieni w kamień troszeczkę, a nauczyciel jest to Lockhart. Osoba, która ma tak ogromne ego i od tak samego początku mnie wkurzała, O, jak się cieszę, że ta książka skończyła się jak skończyła. No i dobra. Druga część ma mroczniejszy klimat w zestawieniu z Kamieniem Filozoficznym, bo podczas gdy w pierwszej części nacisk był kładziony na ten ciepły klimat i poznawanie tego magicznego świata, tak w Komnacie Tajemnic mamy już wątki ujmujące temu ciepełku. No i mam tu na myśli te ataki związane z otworzeniem legendarnej Komnaty Tajemnic, w której egzystuje sobie, w sumie to egzystował Bazyliszek. No i te wydarzenia rzuciły światło niepokoju na całe szkolne środowisko i czytelnik też jest to w stanie odczuć jak najbardziej. No, mimo wszystko dalej mamy do czynienia z lekturą celowaną w te młodsze grupy wiekowe. Chociaż spoglądając na dzisiejsze treści tworzone dla najmłodszych, to można zauważyć znaczne różnice w obszarze publikowanych treści. No, to było moje drugie czytanie Komnaty Tajemnic. Różnica lat robi swoje w człowieku, jego podejściu. Zwłaszcza u mnie, gdzie powiedzmy, że posiadam jakąś tam wiedzę z zakresu kryminologii i nauk pokrewnych. Jakaś jest. Papierek mam, kryminologiem jestem, ale i tak czuję się niepewnie przez moje social anxiety. No i chcąc czy nie, zwracam uwagę na pewne rzeczy. Taką jest między innymi jedna scena związana z jęczącą Martą, która wspomina o chęci odebrania sobie życia, gdyby nie fakt, że już jest duchem. Osobiście, jak kiedyś to czytałem, to zapomniałem totalnie, że taki fragment istnieje. I jest on krótki, ale zapadł w mojej głowie, bo przez to, czego się uczyłem i przez to, jakie mam teraz spojrzenie na świat, zwracam uwagę na takie rzeczy. I mam przeczucie, że takie coś by w wydawanych teraz książkach dla najmłodszych nie przeszło tak łatwo, jak przeszło wtedy. I to też pokazuje idealnie tą różnicę między książkami, jakie były wydawane na przestrzeni lat. Historia została przedstawiona płynnie. Według mnie, to, to tylko moja opinia. Nie tylko pokazywała więcej faktów o tym świecie i tworzyła tą pewną tajemnicę do rozwiązania, jaką była ta Komnata Tajemnic i sprawy ataków na uczniów. Chociaż w sumie to nie tylko uczniów, bo na kotkę panią Norris też oraz na ducha. Były też momenty refleksji z perspektywy dorosłego czytelnika oraz takie, które... Mm, oraz takie momenty, w których mogłem poczuć się znowu jak nastolatek. To jest ciekawe właśnie, że wraz z tym, jak człowiek dorasta, po prostu inaczej patrzy na wszystko. I wiem, że wow, dorosły w wieku dwudziestu lat mogłem to czytać, teraz będę mieć dwadzieścia trzy, ale przez te trzy lata też pogląd też się zmienił. I nie mówię to na przykładzie Harrego Pottera, ale jak czytałem inną książkę, bo to było bodajże Jak podejść rozpruwacza, gdzie za pierwszym razem mi się podobała, a za drugim, gdzie już moje myślenie troszeczkę się ukształtowało i zmieniło, to no, no, ta książka nie, nie, nie zapadła mi dobrze w pamięć za drugim razem.
Ale wracając do Harrego Pottera. Jeżeli chodzi o najbardziej wkurzającą postać tutaj, pozwólcie, że na ten temat oczywiście obszernie się nie wypowiem, bo chodzi o Lockharta. Ot postać bardzo irytująca, a jednocześnie pokazująca, że takie osoby jak on też znajdują się w prawdziwym życiu. Przecież w social mediach, czy na YouTubie, czy gdziekolwiek indziej, każdy może kreować swój własny wizerunek, prawda? No, ciekawym jest, ilu takich Lockhartów może znajdować się w tej przestrzeni. Tylko takie osoby, które to robią, wiedzą. No i czy im to wychodzi na dobre, nie mnie oceniać. Ja staram się być szczery i tego będę się trzymać. No i jeżeli chodzi o co jeszcze mogę dodać na temat Komnaty Tajemnic, to to, że Zgredek to jest naprawdę mądry domowy skrzat, który nie bał się ryzykować własnym zdrowiem celem ochrony Harry'ego. Aczkolwiek jego metod nie pochwalam, bo jego metody są dość drastyczne. Bo to on stał za tym tłuczkiem, on stał za tym, że nie mógł Harry z Ronem dostać się na peron i on stał za tym, że wuj Vernon się na niego nieźle wkurzył. Na Harry'ego oczywiście. To chyba tyle, jeżeli chodzi o tą Komnatę Tajemnic. Jeżeli coś mi się jeszcze przypomni, to dodam w montażu. No i pora na ostatnią książkę. Przynajmniej w tym filmie, bo to nie jest ostatnia książka z Harry'ego Pottera. I mam tu na myśli Więźnia Azkabanu, który jest, no, porównywalnie do, znaczy porównując do poprzednich dwóch książek, to jest dłuższy. Dość widoczne jest to. No i historia skupia się na trzecim roku w Hogwarcie oraz Syriuszu Blacku. Jest to morderca, który uciekł z więzienia nazywanego Azkabanem. I to jest więzienie, z którego mówiono, że nie da się uciec, a tu proszę, taki kwiatek i Sirius Black uciekł. I jest to już pokazane na pierwszych stronach książki, gdzie nawet w świecie Mugoli są informacje, żeby uważać na Blacka, jak ktokolwiek go zobaczy, to żeby to natychmiast zgłaszać. No i jego prawdopodobnym celem, Syriusza, jest dopadnięcie Harry'ego. Dlatego zostają wdrożone naprawdę różne mechanizmy i każdy chce chronić Harry'ego, no bo jednak Harry jest takim special child trochę, przez to, że w sumie to jako jedyny przeżył atak Voldemorta i no powiedzmy, że skoro morderca poluje na dziecko, no to wypada chronić to dziecko, co nie? Więc na przykład dementorzy, czyli strażnicy z Azkabanu, są wezwani do Hogwartu i obstawiają wejścia tam. I niektóre sytuacje na przykład uchodzą Harry'emu płazem, bo nie chcą sprawiać mu kłopotów, ale Harry, jak to dzieciak, no nie zawsze stosuje się do reguł.
I nie zawsze jest odpowiedzialny, że tak powiem. No ale w sumie bohaterowie mają tutaj trzynaście lat, to nie ma co się dziwić. A cała ta historia dzieje się w towarzystwie pięknej przepowiedni profesor Trelawney i dość dziwnie zachowującej się Hermiony, która okazuje się, że przez część książki nie dość była szczera z Ronem i Harrym. No, zakładam, że tak jak w przypadku poprzednich części, większość z was czytała bądź właśnie oglądała Więźnia Azkabanu. Wiemy więc to, jak cała książka się skończyła, że na szczęście Black przeżył, jest ojcem chrzestnym Harry'ego i że nie jest wcale złą postacią. I Sirius jest to jedna z naprawdę no, dobrze napisanych postaci według mnie, ale to tylko według mnie. Ja nie wiem, czy mam jakiekolwiek kompetencje, żeby się bardziej wypowiadać na te tematy. Proszę, proszę nie jedźcie po mnie, <laughs> że, że tak powiem. Osóbki, którymi, którym, przepraszam, podobał się film, zachęcam do przeczytania książki, bo znajdzie się w niej wiele rzeczy, które nie znalazły się na ekranie, no i można w głowie porównywać różnice między książką a filmem. Ja tak robiłem. No i na przykład w książce znacznie, znacznie większą rolę odgrywa Krzywołap, czyli kot, którego Hermiona kupuje sobie w sklepie na ulicy Pokątnej. A w filmie, z tego co pamiętam, jest on pokazany, jakby Hermiona już go miała i nie ma on aż tak dużej roli. Jeżeli chodzi o moje wrażenia, to książka mi się podobała, tak samo jak Kamień Filozoficzny i Komnata Tajemnic. Ale jeżeli mam wybierać spośród tych trzech, to Więzień Azkabanu jest na pierwszym miejscu. Klimat tutaj widać to już dosadnie, że idzie w ten mroczniejszy i widać to znakomicie w tych poruszanych wątkach. Mam tu na myśli wątek Blacka, który od samego początku jest kreowany na bezlitosnego mordercę, który w sumie to jedyne co chce, to pozbawić życia Harry'ego. No, dużo do klimatu daje piękna przepowiednia na pierwszej lekcji wróżbiarstwa. No i oczywiście jest to ponurak, czyli w sumie jeden z najgorszych znaków, jakie można by wyczytać. No, Harry od razu dowiedział się, że wisi nad nim jedna z najgorszych rzeczy, jaka może być. No ale takie pytanie sobie postawiłem, czy bohaterowie postępują, zachowują się racjonalnie? No niekoniecznie, ale właśnie tutaj należy pamiętać, że mają dopiero po trzynaście lat. Ja sam też wtedy nie zachowywałem się dość racjonalnie. No, prawda jest taka, że nawet teraz nie zachowuję się racjonalnie często. Są decyzje w książce, które padły i które ciężko mi zrozumieć do tej pory. Lubię na przykład Hermionę, ale nie uważam za rozsądne dawanie zmieniacza czasu trzynastolatce. No sorry, niezależnie od tego, jak znakomitą i super uczennicą jest, to jest bardzo nieodpowiedzialne, żeby tak potężny artefakt zdawać po prostu uczennicy.
I do nauki, oczywiście, tylko do nauki. Ale wiadomo, gdyby Hermiona miała trochę inny charakter, to rzeczy mogły pójść w dość negatywnym kierunku. Albo gdyby ktoś na przykład ukradł ten zmieniacz czasu, przecież Hermiona też musiała spać. I ktoś wtedy mógł na przykład podejść i jak niziołek po prostu zabrać. Jak niziołek sakiewkę. Jednak, okej, wszystko wyszło na dobre, na szczęście, bo bez tego zmieniacza czasu Syriusz i Hardjob no nie pożyliby długo. Postacie moim zdaniem, again mówię, są dobrze napisane i tylko Malfoy mnie wkurzał, ale prawda jest taka, że taka jest jego rola. W tej części najbardziej polubiłem w sumie Lupina, jeżeli nie licząc, nie licząc oczywiście tych głównych postaci, jak Harry'ego, Hermione, Rona i tak dalej. No i też nie było tam Zgredka, więc nie mogę powiedzieć, że uwielbiam Zgredka, że to była moja ulubiona postać w tej części, bo się po prostu nie pojawił. Atmosfera została świetnie zbudowana dzięki Syriuszowi, który zawsze był z tyłu głowy bohaterów i zawsze stanowił tego rodzaju zagrożenie. Bawiłem się dobrze podczas czytania i mam nadzieję, że Więzień Azkabanu pomógł mi w zastoju czytelniczym, bo taki mnie dopadł ostatnio i chociaż w sumie to jest zastój, a raczej nie mam siły na nic. Powiedzmy po prostu, że to jest zastój czytelniczy. Swoją drogą jestem ciekaw aspektów śledczych u czarodziejów. To taka moja myśl jako osoby, która coś, coś tam z tej wiedzy kry-, kryminalnie zaczerpnęła. Czy mają na przykład oni jakieś zaklęcia, które ujawniają ślady, czy na przykład zaklęcie, które pomaga stwierdzić, że o, tu była użyta klątwa Avada Kedavra, czy jakieś inne zaklęcie. Bo wiem, że są na przykład reparo, które może naprawiać itemki, rzeczy i tak dalej, ale czy są takie zaklęcia, które tak bezpośrednio pomagają w śledztwie? To mnie ciekawi. No i w sumie, tak patrząc na to, ten cały case z Syriuszem, który tam pozbawił życia tych wszystkich ludzi i że niby zabił też Petera Pettigrew, no to jest ciekawe, mogło być to inaczej poprowadzone, ale chyba, ch- chyba nikomu nie chciało się zagłębiać w to śledztwo, że tak powiem. Mówię oczywiście o ludzkich czarodziejach, bo nie, no w sumie Mugole też raczej, też raczej by nie mieli dużo do popisu. Bo w prawdziwym życiu też Mugole się różnie trafiają, jeżeli chodzi o takie podejście do tego typu spraw. Dobra, nieważne. Mogło być inaczej, jest jak jest. I to są moje wrażenia, jeżeli chodzi o te trzy książki. Trochę szybko mówiłem, wybaczcie mi za to.
Jeżeli ktoś do tego momentu dotrwał, to podziwiam, że udało się znieść moje ględzenie. I co? Będę kończyć. Przede mną sesja zaliczenia, więc może troszeczkę mniej materiałów się pojawiać, aczkolwiek postaram się zrobić coś na zapas. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Miłego dnia.